Cezary Pazura udzielił pomocy poszkodowanym w wypadku drogowym na warszawskim Mokotowie. Aktor był jedną z pierwszych osób, które ruszyły do uczestniczących w zdarzeniu osób. Cezary Pazura od wielu lat obecny jest w show biznesie. Na ekranie zadebiutował w 1986 roku w filmie Czarne stopy. Dużą rozpoznawalność przyniosły mu jednak głośne tytułowe role, które odegrał m.in. w filmach takich jak Killer Psy, Chłopaki nie płaczą czy w serialu 13 Posterunek. Aktor sprawdził się również w rolach dubbingowych. Jego głos można było usłyszeć w Epoce lodowcowej, Shrek Forever czy Rybkach z Ferajny. Od ponad dekady jest również szczęśliwym mężem Edyty Pazury, z którą to doczekał się wspólnych pociech Amelii, Antoniego i Rity. Niedawno żona aktora skarżyła się w swoich mediach społecznościowych, że spotkała ją przykra sytuacja na drodze. Edyta miała bowiem otrzymać reprymendę od innego kierowcy, który nie stosował się do zasad ruchu drogowego. Sytuacja tak ją zdenerwowała, że postanowiła wyżalić się na Instagramie. Przyzwyczaiłam się, że ktoś wymusza na skrzyżowaniu pierwszeństwo. Ale, że to robi i na dodatek mnie opidziela. Tego jeszcze nie grali, mówiła. Okazuje się, że nieoczekiwane zdarzenia drogowe ostatnio trzymają się Pazurów. Na portalu Warszawa w Pigułce poinformowano, że w poniedziałek Cezary był świadkiem wypadku drogowego i jako jeden z pierwszych pospieszył na pomoc poszkodowanym. Na ulicy Powsińskiej na Mokotowie doszło do zderzenia dwóch samochodów osobowych marki Seat i Mini. Dwie osoby z Seata wymagały pomocy medycznej. Jak się okazuje, na wypadek najechał aktor Cezary Pazura, który jako pierwszy rzucił się na pomoc poszkodowanym w wypadku, czytamy na stronie. Zdjęcia ze zdarzenia pojawiły się również na facebookowym profilu miejskiego reportera, gdzie również przekazano wiadomość, że aktor zatrzymał swój pojazd i ruszył na pomoc poszkodowanym.
Jako pierwszy poszkodowanym udzielił pomocy Cezary Pazura. Najwyraźniej musiał być świadkiem zdarzenia, zatrzymał się swoim BMW i3 i wraz z podróżującą razem z nim kobietą pomogli. To typowe najechanie, ale wyglądało dość poważnie. Dwie osoby z Seata trafiły pod opiekę pogotowia, poinformowano na Facebooku.